Wiemy już, dlaczego nie odbył się mecz z Siedlcami, że został przełożony, z jakich powodów. Wiemy już natomiast na pewno, że odbędzie się w nas najbliższą sobotę mecz w Gorzowie. Dlaczego się odbędzie? Opowie nam wiceprezes siatkarza Mariusz Grabczak.
No odbędzie się dlatego, że zostaliśmy dopuszczeni do dalszej części rozgrywek, czyli otrzymaliśmy licencję na dalszą część sezonu, jak i na drugą rundę, tak i na fazę play-off. No i taka jest decyzja we wtorek podjęta przez Komisję Licencyjną i przez Prezydium Związku w Warszawie.
Właśnie domyślam się, że kolejny bieg w Warszawie, bieg z przeszkodami przez prezesów został wygrany. Można powiedzieć, że, że to taki żart, ale wam na pewno do żartu nie było przedwczoraj. Czy można to trochę bliżej, jak te rozmowy przebiegały, czy było ciężko przekonać, czy, czy już się wszystko zgadza w papierach i czy są znowu jakieś obwarowania, czy już jest bezwarunkowa licencja do końca rozgrywek?
Czy licencja jest wydana bezwarunkowa? Są tam tylko delikatne zapisy dotyczące jakby takich roboczych spraw związanych z funkcjonowaniem klubu. Mamy obowiązek złożyć sprawozdania comiesięczne dotyczące rozliczeń finansowych za zeszły sezon i będziemy to czynić. Innych warunków nie było, a rozmowy były trudne, bo oczywiście każda ze stron ma swoje argumenty i swoje mm, spostrzeżenia. Myślę, że to była chyba najtrudniejsza komisja i najtrudniejsze spotkanie z włodarzami ligi i komisji licencyjnej. Każdy swoje racje podał, dyskutowaliśmy nad tym. Potem była długa przerwa i decyzja o tym, co będzie w dalszej części sezonu z naszym klubem. To są trudne sprawy, ponieważ my mamy jakby swoje stanowisko, zarząd Polskiego Związku Piłki Siatkowej musi stać po dwóch stronach barykady, czyli stać po stronie i zawodnika, i zarządów klubu, ale myślę, że te trudne rozmowy doprowadziły do, do, do miłego końca. Otrzymaliśmy licencję, dogramy tą, ten sezon do końca. No i chyba to jest cenne i ważne. No, nasza rola w tym, żeby negocjować, rozmawiać, zamykać pewne stare sprawy. One są dość trudne, ale, ale udaje się je zrobić, a rola związku, żeby nad tym nadzorować i, i no też w jakiś sposób y, też zamykać y, tą sprawę.
Wspomniałeś, że dotrwaliście do miłego końca, ale myślę, że ten prawdziwy, miły koniec to będzie, jak już będą wszystkie te sprawy załatwione za poprzedni sezon. Czy jest szansa, że, że do końca rozgrywek już nie będziemy wracać do tego sezonu dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście?
No na pewno jeśli chodzi o kibiców, to wracać nie będziemy, ponieważ te drobne warunki, jakie tam są postawione, to my spełnimy. A jeśli chodzi o zarząd klubu, to sam sobie nie odpowiem na to pytanie, ponieważ to wszystko zależy od tego, jak będą środki finansowe, które my musimy rozliczyć jeszcze z poprzedniego sezonu do nas wpływały.
Jeżeli będą wpływały regularnie, no to, to będzie to załatwione tak, jak jest zadeklarowane.
Czy chociaż była mowa tak pobieżnie, kiedy może być ten zaległy mecz rozegrany, w jakim terminie? Czy będzie środek tygodnia, czy jeszcze jest jakaś luka w terminarzu i, i w weekend go zagramy?
Znaczy to nie zależy jakby od Polskiego Związku. Ten mecz będzie rozegrany wtedy, kiedy obydwie drużyny czy dwa kluby będą miały wolne terminy. My jesteśmy po pierwszych rozmowach już wczorajszych z kibicami, z zarządem klubu z Siedlec i wstępnie umawiamy się tam na kolejkę około dwudziestej, dwudziestej drugiej kolejki, czyli to będzie dziś końcówka lutego, początek marca. Tak będzie odpowiadało klubowi z Siedlec, gdyż oni jadą w tym czasie do Jaworzna lub do Nysy i przyjechaliby sobie po prostu wcześniej do Wielunia, zagrali ten mecz, a potem jechali na dalsze mecze sobotnie.